No, więc tam mam trzydzieści pokoi i, i trzy sale. I też to córki, córki wyjechały, jedna do Anglii, druga do Kuwejtu. I nie chcą tutaj ojciec się nie chcą. I też zastanawiam się nad kręceniem tego, tylko dla takich, tam jest trzy, trzy i pół hektara teren. Yy, aczkolwiek no dla Kuwejtu ja to budowałem dwadzieścia pięć lat temu, to jest to takich yy, taki biznes, no może trochę za, za kwestię budowy, nie wiem, czy budowy, odbudowy,
Ale wie pan co, bo też jeden znajomy mówił, że oni yy, szukają, nie pamiętam czy, czy budynku pod klinikę, bo chcą też tu przyjeżdżać i się leczyć.
No to budynek, a no jak tutaj to pomieszczenie nie wiem, bo tak teraz za, zajrzałem, myślałem, że tam są drzwi, czy to jakaś poczekalnia,
Aha.
Tak, to widocznie jest.
chyba raczej, raczej poczekalnia, czy, czy to może ze względów P P O S to miało być.
Mhm. Aha, a tutaj na górę się wchodzi, tak? To jest...
E, tak, tylko wie pani co, musimy tędy wejść, bo, bo
Mhm.
Chyba że recepcja.
tam...
A, tu recepcja,
Nie, tu jest recepcja,
Nie,
no, ale tu
no co ty?
nie, tu jest, tu jest wejście, ta, e, to jest, e, tu strażak mia, mieli tam e, z, e,
taki wiesz, ochrona czy coś.
Jakieś e, obiekcje, tak?
obiekcje i musieli to odgrodzić. Może tak, zejdziemy na chwilę na dół, tylko tam trzeba będzie przyświecić, bo
Okej.
Coś tu wilgocią czuć.
tam jest...
Coś jest wilgoć, tak, coś, coś tutaj czuć.
No bo tu od dołu, od dołu tutaj chyba coś tam, teraz jak te,
Mhm. Tak, tak, tutaj coś tam.
Ściany troszkę podrgały też.
Tak, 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 coś jest.
chyba jak te ulewy takie były, to być może, że tą bramą, tą bramą wjazdową, zobaczcie, jakie tu są, tutaj są słupy, jakie tu
Faktycznie. Mhm.